Witam Was serdecznie z Dubaju. Dzisiaj będzie o pewnym zagadnieniu, ja to nazywam po angielsku Philosophy of Significance. Bardzo trudno to na polski przetłumaczyć, nazwijmy to filozofią wielkości. Może dajcie mi w komentarzach, może jak wy byście to nazwali, jak to fajnie nazwać. Filozofia wielkości brzmi dobrze, ale to nie do końca może trafia w sedno sprawy. O co chodzi? Ostatnio moi asystenci zaczęli produkować takie bardzo krótkie, tak zwane shorty, czyli krótkie filmiki, takie po 30 sekund do maksymalnie minuty, które tam postują na różne media, między innymi na YouTube'a. No i oczywiście to są wycinki z moich filmów z przeszłości, gdzie tam rozwijam jakieś myśli. No i oczywiście, ponieważ to jest 30-sekundowy wycinek, więc to jest tylko same wnioski, bardzo już uproszczone, takie końcowe wnioski z moich tam przemyśleń. No i nie każdy, jak poczytacie sobie tam komentarze pod tymi filmami, to stwierdzicie, no, że no nie każdy do końca rozumie, o co chodzi i bardzo często widać, wychodzi tak zwany mały człowiek. Znaczy to też trzeba powiedzieć, że po prostu te filmy docierają do dużo szerszej rzeszy ludzi. Jak przykładowo jak taki filmik Dlaczego biedni są biedni, chyba sprzed 4 lat z Curaçao, on miał 40 tysięcy wyświetleń, no to te shorty to ma właśnie tam największy z nich, to w tej chwili jak to nagrywam ma chyba 650 tysięcy wyświetleń, czyli rzeczywiście dociera do szerokiej rzeszy ludzi, a jak wiecie, ten kanał nie jest dla każdego. To jest kanał dla ludzi ambitnych, którzy to chcą coś w życiu osiągnąć, które nie wystarcza przeciętność, których odraża przeciętność. Mówię tutaj, jak wiecie, o miliarderach, o tym, jak robić rzeczy wielkie, niemożliwe w życiu i w biznesie. No i oczywiście często wychodzi właśnie w komentarzach tak zwane myślenie małych ludzi w przeciwieństwie do filozofii wielkości. I zacząłem o tym myśleć, parę z takich komentarzy Wam powiem. I stwierdziłem, że to wszystko układa się w taką jedną wielką, fajną, logiczną, spójną całość co do właśnie filozofii wielkości. I teraz zacznijmy może od tego, to był film tam o tym, dlaczego biedni są biedni, czyli tam o między innymi O tym, że miliarderzy lubią zarabiać pieniądze, a biedni ludzie, czy tam bogaci ludzie lubią zarabiać, a biedni wydawać, że biedni wydają pieniądze, żeby pokazać, że są bogaci, natomiast bogaci nie mają nic przeciwko temu, żeby wyglądać na biednych, jeśli im to zaoszczędzi pieniądze. Tam parę takich rzeczy. Obejrzyjcie film, może podlinkuję pod spodem. Parę wniosków z fajnymi przykładami, bo to z Curaçao nagrywałem w takim fajnym miejscu, bardzo fajna historia tam jest też, ale to nie będę tutaj reklamował, za dużo, obejrzyjcie. Natomiast niektóre właśnie z komentarzy dosyć często się powtarzały i bardzo mnie zastanowiły, no bo oczywiście takie standardowe komentarze, jak po co mu tyle pieniędzy i tak dalej, no to wiadomo, ludzie w ogóle nie wiedzą, jak tego mindsetu miliardera niezbyt, niezbyt kumają. Ale przykładowo tego typu komentarze, do których jeszcze się nie odnosiłem, właśnie weszły, sprawiły, że no, myślę, że można tutaj rozwinąć taką fajną filozofię wielkości. I teraz komentarz. I po co mu te wszystkie pieniądze? Przecież do grobu tego nie zabierze ze sobą. No i tutaj już zaczynamy pierwszą rzecz. Ludzie mali myślą właśnie w ten sposób. Po co mu te pieniądze? On tego do grobu nie zabierze, czyli co w tym jest dla mnie, co ja z tego mogę wyciągnąć, tak? Czyli co ja mogę zatrzymać z tego dla siebie. Natomiast ludzie wielcy myślą, co ja mogę po sobie pozostawić. Tak? Czyli inne podejście, tak? Można powiedzieć, podejście ludzi małych jest bardziej egoistyczne, podejście ludzi wielkich jest bardziej, no ciężko powiedzieć, czy altruistyczne, ale na pewno bardziej długoterminowe. I teraz to ma pewne implikacje, ja tutaj wezmę, bo notatki sobie porobiłem. To ma pewne implikacje, powiedzmy, no, filozoficzne, etyczne i tak dalej. Czyli to między innymi implikuje automatycznie myślenie ludzi małych, czyli co ja z tego mam, a myślenie ludzi wielkich, co ja po sobie pozostawię. Więc jeśli myślisz w kategoriach, co ja po sobie pozostawię, to automatycznie implikuje to myślenie na długoterminowe. A jak myślisz, co ja z tego będę miał, tak? Albo właśnie innego typu taki komentarz, trzeba się bawić, trzeba żyć, życie jest jedno i tak dalej, no to to implikuje właśnie myślenie krótkoterminowe, no bo ja muszę żyć tu i teraz, a nie tam zbierać do śmierci i co ja z tego będę miał po śmierci, tak? Ja tu nie mówię już o tym, czy miliarderzy zbierają pieniądze, czy to w ogóle jest słuszne myślenie, no bo miliarderem nie zostaje się dlatego, że się pieniądze oszczędza, tylko dlatego, że się zbudowało wielką wartość, wielką firmę, tak? I dlatego się jest miliarderem. I też oczywiście takie myślenie, że po co mu te wszystkie pieniądze, miliarderzy nie mają miliardów na koncie, bo to nie ma sensu. Oni mają po prostu wielką wartość w firmach. Oczywiście, że mogliby to spieniężyć, no ale po co? No oni po prostu mają całkowicie inne cele i tak dalej. Ale wracając do tematu. Właśnie to krótkoterminowe myślenie, myślenie ludzi małych w takim sensie, że trzeba żyć tu i teraz, po co mu te pieniądze, przecież do grobu ich nie zabierze i tak dalej, będzie przez całe życie tam sknerzył, jak to niektórzy mówią, a na końcu umrze. Tego typu podejście automatycznie implikuje krótkoterminowe myślenie. U ludzi wielkich myślenie typu, co ja po sobie pozostawię, spuścizna i tak dalej, to automatycznie implikuje długoterminowe myślenie. No i oczywiście krótkoterminowe myślenie, długoterminowe myślenie, pewnie znacie tak zwany marshmallow test, czyli w konsekwencji oznacza to po prostu preferencja czasowa, inna preferencja czasowa. Ktoś woli mieć ciasteczko teraz albo nie mieć teraz, a mieć później więcej, tak? W takim sensie przenośnym lub dosłownym, ale oczywiście jasną sprawą jest, że wysoka preferencja czasowa, czyli że chcę mieć tu i teraz, no nie powoduje, no ludzie z wysoką preferencją czasową są po prostu biedniejsi i nie są w stanie kumulować bogactwa, jakiejś majętności, majątku można powiedzieć, tak? Ale oprócz oczywiście implikacji, jeśli chodzi o twoje bogactwo, o twoją majętność, chodzi także, to są aplikacje pewnego rodzaju etyczne, tak? Bo właśnie w tym spostrzeżeniu no trzeba żyć, co ja z tego będę, przecież to, aha, albo głupie jest, przecież ma tyle pieniędzy i w ogóle z tego nie korzysta, tak? W sensie nie wydaje, nie używa tych pieniędzy. Ten miliarder tylko zabierze je ze sobą do grobu, tak? To po co mu? To jest bez sensu, tak? Albo no to w czym tu jest sens, tak? Czyli no tutaj mamy też implikacje pewnego rodzaju etyczne, to znaczy co ja z tego mam, tak? Co ja z tych pieniędzy mam? Czyli pewnego rodzaju egoizm, w przeciwieństwie do myślenia ludzi wielkich, gdzie chodzi o to, Co ja z tymi pieniędzmi mogę zrobić dla społeczeństwa, tak? Co ja mogę po sobie pozostawić, co mogę zbudować, coś trwałego, co po mnie pozostanie. Można powiedzieć niektórzy oczywiście, no to też jest egoizm, bo on sobie buduje pomnik pewnego rodzaju, żeby nie zostać zapomnianym i tak dalej. No właśnie można powiedzieć, dobra, no to każdy altruizm jest egoizmem, no bo ktoś to robi po to, żeby tam przejść do historii, tak? Albo każda kreacja jest pewnego rodzaju też egoizmem, czy zaspokojeniem swojej próżności. Jeśli ktoś książkę napisze, no to oczywiście on swoją mądrość życiową jakoś tam w tej książce zawrze, ale on też myśli o tym, on chce dotrzeć do jak największej ilości ludzi. Być może on chce też, żeby to jego myśli, to jego mądrość, którą on całe życie gromadził, żeby ona nie została zaprzepaszczona, żeby ona w jakiś sposób została. Jak ja nagrywam wideo, no to też chcę, żeby, no nie wiem, te moje myśli z jednej strony dotarły do jak największej liczby ludzi, ale z drugiej strony oczywiście też, żeby w jakiś sposób chociażby no, ten wirtualny zostały nawet, znaczy po prostu przeżyły mnie, tak? Czyli no, przetrwały tą próbę czasu, tak? Te innego rodzaju tam komentarze było, no i po co mu te pieniądze, on i tak umrze, tak? No i tutaj to też jest właśnie to podejście, że no tak, on umrze i właśnie wielcy ludzie myślą, właśnie mali ludzie myślą, że no ja muszę z tego podczas mojego życia skorzystać, natomiast wielcy ludzie myślą w ten sposób, że właśnie o tym, co po nich pozostanie, to znaczy, żeby zbudować coś, co ich uczyni pewnego rodzaju nieśmiertelnym, tak? Jeśli tam akurat w tym filmie chodziło o Petera Hargreavesa, miliardera z Wielkiej Brytanii. No, Peter Hargreaves zbudował firmę, która zatrudnia tysiące ludzi, dając im dobrze płatną pracę, zapewniając egzystencję im i ich rodzinom, godne życie, a z drugiej strony ma miliony klientów, którzy korzystają z jego usług. I teraz nawet po jego śmierci ta firma będzie dalej istniała i dalej będzie zatrudniała tych pracowników, dając im dobrą pracę i godne życie. I jego klienci dalej będą się cieszyli usługami jego firmy. Czyli on stworzył coś, co jakby przeżyje jego, które Coś, co przedłuży jego egzystencję, albo co, z czego, co mu da pewnego rodzaju może nieśmiertelność, coś takiego, co dłużej po nim pozostanie. Natomiast ktoś, kto myśli w małych kategoriach, no on po prostu tylko będzie robił rzeczy takie, które za jego życia zaowocują, z których on za jego życia będzie miał korzyści. Ja tutaj tego w żaden sposób nie wartościowuję, co jest lepsze, co jest gorsze. Ludzie powinni robić to co chcą, tak? Czy niech robią to, co chcą. I mają różne ludzie cele. Ktoś może no, po prostu chcieć być szczęśliwy w swoim życiu tu i teraz i tak dalej. Natomiast mówię właśnie, jaka jest różnica między ludźmi, którzy myślą na wielką skalę, którzy są jakby robią wielkie rzeczy, które no, jakieś epokowe rzeczy albo rzeczy, które no, są nieśmiertelne w jakiś sposób, ponadczasowe, a ludźmi małymi, tymi, którzy tylko myślą o swojej własnej egzystencji i swojej wygodzie, czy korzyści dla siebie, czy po prostu przeżycia swojego życia w jak najlepszy sposób dla siebie, w jak najbardziej przyjemny może sposób, może jak najłatwiejszy sposób, jak najbardziej dostatni sposób. Ale tak jak mówię, ja nie wartościuję. Każdy niech robi jak chce. No i ostatni punkt to jest oczywiście, jeśli muszę jakby wydać wszystkie moje pieniądze, albo jakby moja perspektywa zamyka się w obrębie tylko mojego życia, no to automatycznie jestem nastawiony na konsumpcję, tak? Znaczy muszę, no nie mogę ze sobą przecież pieniędzy wziąć do grobu, więc muszę je wszystkie wydać, muszę coś kupić, muszę skonsumować, muszę to życie przeżyć, no bo przecież raz żyję. Natomiast ludzie, którzy myślą, ludzie wielcy, którzy myślą na wielką skalę, oni bardziej są skoncentrowani na kreowaniu, na budowaniu czegoś, tak? To znaczy ja wręcz przeciwnie, nie mogę tego skonsumować, bo ja chcę po sobie coś pozostawić, tak? Więc muszę wykorzystać to życie, ten czas, który mam, żeby zbudować coś, co mnie przeżyje, coś, co będzie w jakiś sposób pożyteczne, z czego będą inni korzystali. Także, no, można powiedzieć, po mojej śmierci. I tutaj widać tego rodzaju właśnie w komentarzach, że no, pieniądze przecież są po to, żeby wydawać. No, to jest bez sensu, jak on nie wydaje pieniędzy, no przecież pieniądze są po to, żeby wydawać, tak? Albo, ale no to po co mu te wszystkie pieniądze, skoro ich nie wydaje? Tak? Także tu po tych komentarzach właśnie widać myślenie, można powiedzieć, małych ludzi, czy no, nazwijmy to przeciętnych ludzi, tak? W przeciwieństwie do myślenia ludzi wielkich. No i teraz chciałbym Was poprosić o Wasze przemyślenia na ten temat. Jak widzicie, ta filozofia wielkości, którą tutaj podałem, nie do końca jest jakby no, skonstruowana. To są takie szkicowe tylko przemyślenia. Chciałem tutaj się z Wami podzielić, podyskutujmy na ten temat.
Bo myślałem o tym właśnie, żeby to, bo wygląda na to, że ma to się wszystko w jedną taką całość logiczną, spójną, pod różnymi względami łączy. Czy, znaczy z jednej strony właśnie preferencja czasowa, z drugiej strony majętność, z trzeciej strony właśnie to kreowanie versus konsumpcja, też jakieś tam wątki etyczne i tak dalej. To się łączy w jakąś taką spójną filozofię życiową, właśnie filozofię wielkości. Chciałbym to w jakiś sposób rozwinąć, skodyfikować, być może ułożyć ładną taką całość logiczną, nie wiem, w formie książki, może seria wideo. Zastanawiam się nad czymś takim. Zapraszam Was do dyskusji na ten temat, właśnie tego typu pary jakieś zachowaniowe, jak myślą ludzie wielcy, jak myślą ludzie mali. Mnie natknęły, tak jak mówię, dużo z komentarzy właśnie w tych shortach, gdzie no, przychodzą ludzie z całego internetu i tam może ta selekcja, czy to nie jest tak wyselekcjonowana grupa, jak na tych długich filmach, tak jak na tym filmie, więc no, zapraszam Was, ciekaw jestem Waszych tutaj obserwacji i Waszych myśli na ten temat. No, to tyle na dziś. Dzięki z Dubaju. Daj mi łapkę w górę oczywiście, jeśli Ci się podobało, w dół, jeśli nie. Zasubskrybuj, jeśli nie zrobiłeś. Ja tu mówię dużo o myśleniu na wielką skalę, o tym, jak myślą najlepsi przedsiębiorcy na świecie, miliarderzy. Mówię o ekonomii, o pieniądzu, o kryptowalutach niekiedy. Także jeśli ten film Ci się podobał, zapraszam Cię do obejrzenia moich innych filmów. To tyle na dziś. Życzę Ci fantastycznego dnia. Dokonajmy dziś czegoś niezwykłego. Cześć!